Emilia została sama przed domem teściów, gdy samochód z jej mężem i jego matką zniknął za zakrętem. Pojechali nad morze, tygodniowy wyjazd, który planowali od dawna. Ona została, żeby zająć się chorym teściem. Nikt nie zapytał, czy ma ochotę. Nikt nie zapytał, czy da radę. Po prostu założono, że będzie to dla niej naturalne. Dom znajdował się na wsi, kilka kilometrów od miasta. Duży, z ogrodem i starą jabłonią, pod którą Emilia siadała czasem z książką. Tym razem nie miała na to czasu ani nastroju. Stefan, ojciec Kamila, był coraz bardziej niesamodzielny. Miał problemy z poruszaniem się, brał kilka leków dziennie, coraz częściej zapominał imion znanych mu ludzi. Potrzebował pomocy przy większości codziennych czynności. Emilia znała go raczej powierzchownie. Od początku ich związku z Kamilem widywała teściów raczej od święta, wigilia, urodziny, okazjonalne obiady. Po przeprowadzce z mężem do miasta kontakt był jeszcze rzadszy. Dopiero kiedy Stefan zachorował, teściowa zaczęła częściej dzwonić, prosić o pomoc, potem wręcz ją oczekiwać. Tego dnia Emilia przygotowała śniadanie, sprawdziła leki, pomogła Stefanowi się ubrać. Mężczyzna mówił niewiele, był raczej spokojny, choć czasami zawieszał wzrok na przedmiotach, jakby ich nie poznawał. Rano zdarzyło mu się zapytać, gdzie jest jego żona, mimo że przed chwilą z nią o tym rozmawiał, zanim wyjechała. Po południu Emilia poszła do ogrodu. Pogoda była ładna, ciepło, ale nie duszno. Posiedziała chwilę na ławce, patrząc na dom. Czuła się nieco nie na miejscu. Zawsze miała wrażenie, że ten dom nie był jej przestrzenią. Ściany w środku zdawały się obserwować, a każdy kąt przypominał o tym, że tu wszystko należy do kogoś innego. Nie przeszkadzało jej to wcześniej, gdy wpadała na krótko. Teraz, kiedy miała zostać tydzień, czuła się inaczej. Wieczorem Stefan był niespokojny. Mówił do siebie, pytał, która godzina, chociaż zegarek leżał tuż przy łóżku. W pewnym momencie spojrzał na Emilię i powiedział cicho. Ty chyba nie jesteś stąd? W sensie, nie z tej wsi? Zapytała, uśmiechając się delikatnie. Nie, nie stąd. Nie z tej rodziny, odpowiedział po chwili, jakby mówił bardziej do siebie niż do niej. Emilia nie wiedziała, co odpowiedzieć. Stefan już patrzył w inną stronę, a chwilę później zasnął. W nocy długo nie mogła zasnąć. Dom był cichy, ale wydawał się obcy. Słyszała dźwięki, które mogły pochodzić z rur, ze starej podłogi albo może z ogrodu. Przypomniała sobie, że pies sąsiadów często szczekał po zmroku, choć teraz było zupełnie cicho. Nie bała się, ale coś w niej się uruchomiło, poczucie lekkiego niepokoju, jakby coś było nie na swoim miejscu. Jej teściowa nie wiedziała jeszcze, że ten tydzień nie będzie tak spokojny, jak planowała. Pierwsze dwa dni były pełne rutynowych obowiązków. Wstawanie wcześnie, przygotowanie śniadania, podanie leków, zmiana pościeli, drobne zakupy w lokalnym sklepie, kontakt z lekarzem rodzinnym.
Wszystko szło według ustalonego rytmu, ale Emilia czuła się zmęczona. Nie fizycznie, bardziej psychicznie. Z każdym dniem coraz wyraźniej uświadamiała sobie, że nikt tak naprawdę nie zastanowił się, jak wygląda opieka nad osobą przewlekle chorą. A Stefan ciągle tylko zapominał, kim ona jest. Trzeciego dnia postanowiła podejść do sprawy inaczej. Usiadła przy kuchennym stole z notesem i długopisem. Spisała na kartce wszystkie rzeczy, które musiała robić w ciągu dnia: karmienie, podawanie leków, pomoc w higienie, zakupy, kontakt z lekarzem. Potem zastanowiła się, co z tego da się uprościć albo zorganizować lepiej. Zadzwoniła do przychodni. Lekarka rodzinna znała sytuację Stefana i już wcześniej sugerowała rodzinie skorzystanie z pomocy pielęgniarki środowiskowej. Teściowa jednak zbyła ten pomysł, mówiła, że obcy ludzie tylko przeszkadzają. Emilia nie była już tego taka pewna. Czy możliwe byłoby, żeby pielęgniarka przychodziła na przykład co drugi dzień? Zapytała podczas rozmowy. Oczywiście. Wystarczy zgłoszenie. Możemy zacząć już od jutra, usłyszała w słuchawce. Umówiła wizytę. Od razu poczuła ulgę. To była drobna rzecz, ale miała ogromne znaczenie. Nie chodziło tylko o pomoc przy opiece, ważniejsze było to, że nie będzie całkiem sama. Po południu, gdy Stefan trzemał, Emilia zadzwoniła do Kamila. Chciała opowiedzieć mu o swoim pomyśle, ale rozmowa nie potoczyła się tak, jak się spodziewała. Nie sądzisz, że to trochę przesada? Zapytał Kamil. Mama mówiła, że sama sobie radziła przez pół roku. Może i radziła, ale nie wiem, czy naprawdę dobrze. Poza tym ja tu jestem sama, to nie jest mój dom, odpowiedziała spokojnie. Emila, przecież to tylko kilka dni. No właśnie. I w kilka dni widać, że potrzebna jest jakaś zmiana. Rozmowę zakończyli dość chłodno. Emilia poczuła się niezrozumiana. Mimo to nie zrezygnowała. Następnego dnia pielęgniarka, pani Zofia, pojawiła się rano. Starsza kobieta z doświadczeniem, rzeczowa i uprzejma. Już po pierwszej wizycie powiedziała, że opieka nad panem Stefanem powinna być dzielona między kilka osób. Proszę się nie obawiać. To nie wstyd prosić o pomoc, powiedziała, zakładając rękawiczki i przygotowując zestaw do pomiaru ciśnienia. Emilia przyjęła te słowa z wdzięcznością. Po raz pierwszy ktoś głośno powiedział to, co od dawna czuła, ale nie umiała nazwać. Po południu przysiadła w ogrodzie z herbatą i notesem. Zaczęła robić kolejne plany, rozpisywała, jak wyglądałyby dni, gdyby teściowie zgodzili się na stałe wsparcie z zewnątrz. Może opiekunka dwa razy w tygodniu? Może zlecenie dostawy leków i jedzenia przez internet? Wcześniej nawet o tym nie myślała, bo przecież nikt jej nie pytał o zdanie. W międzyczasie Stefan miał lepszy dzień.
Zjadł obiad z apetytem, nawet zażartował, gdy Emilia przypomniała mu, że ma wypić całą szklankę kompotu. Jak w przedszkolu, powiedział, uśmiechając się delikatnie. Wieczorem, zanim zasnęła, Emilia poczuła coś, co dawno jej nie towarzyszyło, poczucie kontroli. Może niewielkie, może niepełne, ale jednak. Wiedziała, że to nie rozwiąże wszystkich problemów. Ale to był początek. Taki, który nie wynikał z czyjegoś planu, tylko z jej własnej decyzji. Teściowa z Kamilem wrócili w sobotnie popołudnie. Słońce było jeszcze wysoko, a w powietrzu unosił się zapach skoszonej trawy. Emilia akurat podlewała pomidory, które teściowa hodowała od wiosny, kiedy usłyszała znajome odgłosy silnika i zamykanie drzwi samochodu. Emilko, kochana, jak dobrze cię widzieć. Powiedziała teściowa, wysiadając z auta z uśmiechem. Wszystko w porządku? W porządku, odpowiedziała Emilia, ale jej ton był wyraźnie spokojniejszy i bardziej stanowczy niż zwykle. Chociaż trochę się działo. Kamil podszedł i ją ucałował w policzek. Wyglądał na odprężonego, opalonego. Miał na sobie koszulkę z nadrukiem nadmorskiej miejscowości i torbę na ramieniu. Dzięki, że to wzięłaś na siebie. Tata jak? Bywa różnie. Miał kilka gorszych momentów, ale też kilka spokojniejszych dni. Pomagała mi pani pielęgniarka. Teściowa nagle przystanęła. Pielęgniarka? Tak. Z przychodni. Przyjeżdżała co drugi dzień. Pomogła przy higienie, zmierzyła ciśnienie, zaproponowała kilka rozwiązań. Zadzwoniłam, bo uznałam, że sama nie dam rady. Nastąpiła chwila ciszy. Nie trzeba było zawracać im głowy, mruknęła teściowa, ściągając brwi. Z całym szacunkiem odpowiedziała Emilia, ale to nie jest kwestia zawracania głowy. To po prostu racjonalna decyzja. I chyba czas, żebyśmy o tym porozmawiali. Zamilkli na chwilę. Emilia zaprosiła ich do kuchni. Wzięła przygotowaną wcześniej kartkę z notatkami. Podeszła do tego rzeczowo, wypisała, ile czasu zajmują różne czynności, jakie są trudności i co można usprawnić. To nie chodzi o to, że nie chcę pomagać, zaczęła. Ale nie mogę brać na siebie całej odpowiedzialności. Jeśli mamy dalej się opiekować tatą, to trzeba to zorganizować tak, żeby nikt nie był z tym sam. Teściowa wyglądała, jakby chciała coś powiedzieć, ale zrezygnowała. Kamil był wyraźnie zaskoczony, ale zaczął uważnie słuchać. Proponuję trzy rzeczy, kontynuowała Emilia. Stała współpraca z pielęgniarką środowiskową. Druga sprawa, harmonogram, w którym każdy z nas ma swoje dyżury, także wy. I trzecia, rozważenie zatrudnienia opiekunki, chociażby na kilka godzin w tygodniu. Przez chwilę w kuchni panowała cisza. Emilko, przecież my też się staramy, zaczęła teściowa. Wiem.
Ale starania to nie to samo, co realna pomoc. Przez ten tydzień byłam tu sama. I naprawdę nie chodzi o pretensje, tylko o jasny podział odpowiedzialności. Kamil odchrząknął. Myślę, że masz rację, powiedział spokojnie. I chyba wszyscy to wiemy, tylko nie mówiliśmy tego głośno. Reszta rozmowy była już znacznie spokojniejsza. Ustalili, że w kolejnym tygodniu Kamil przyjedzie dwa razy, a jego mama będzie w domu z ojcem przez kilka dni sama. Pielęgniarka zostaje na stałe. Emilia, tymczasowo, odpocznie. Wieczorem spakowała swoje rzeczy. Kamil odwiózł ją do mieszkania w mieście. Podczas jazdy nie mówili dużo. Ale pod koniec, gdy wysiadali z samochodu, Emilia spojrzała na niego uważnie. Wiesz, to nie był dla mnie tylko tydzień opieki. To był też tydzień, w którym zrozumiałam, że muszę czasem postawić granice. Nie z niechęci, tylko po to, żeby się nie zatracić. Kamil skinął głową. I dobrze, że to zrobiłaś. Kiedy Emilia weszła do swojego mieszkania i zamknęła drzwi, poczuła spokój. Nie był to koniec problemów, ale na pewno początek czegoś nowego. Może większej równowagi. A może po prostu zwykłej, cichej obecności w swoim własnym życiu. Minęły trzy miesiące. Opieka nad Stefanem została podzielona według nowego planu. Pielęgniarka środowiskowa przychodziła regularnie. Teściowa, choć z początku niechętna, zaczęła dostrzegać korzyści, miała więcej czasu dla siebie, a dom stał się mniej chaotyczny. Kamil rzeczywiście odwiedzał ojca częściej niż dotąd. Razem z Emilią stworzyli prosty system, kalendarz wspólnych dyżurów, lista potrzebnych rzeczy, miejsce na notatki. Emilia przyjeżdżała raz w tygodniu. Zazwyczaj na sobotę. Czasem zostawała na noc, czasem wracała jeszcze tego samego dnia. Nie czuła się już jak osoba z zewnątrz. Ale nie próbowała też na siłę dopasować się do czegoś, co nigdy nie było jej przestrzenią. Nauczyła się funkcjonować obok, z szacunkiem, ale i z dystansem, który pozwalał jej zachować równowagę. Jej relacja z Kamilem stała się spokojniejsza. Mniej było w niej niedopowiedzeń, więcej rozmów. Nie wszystko było idealne, ale coś się zmieniło, jakby oboje dojrzeli do traktowania siebie nie tylko jako małżeństwa, ale i jako partnerów w codzienności. Czasem siedzieli wieczorem przy kuchennym stole z herbatą i rozmawiali o zwykłych rzeczach. I to im wystarczało. Stefan miał lepsze i gorsze dni. Bywał zdezorientowany, ale też potrafił zażartować, skomentować wiadomości w telewizji, opowiedzieć coś z dawnych lat. Emilia zauważyła, że nie trzeba wielkich gestów. Wystarczy obecność. Czasem wspólna kawa, czasem ułożenie koca na kolanach, czasem po prostu milczenie przy otwartym oknie. Emilia wróciła do swojej pracy, do spotkań z przyjaciółmi, do czytania książek. Czasami myślała o tamtym tygodniu jako o punkcie zwrotnym, cichym, ale ważnym. Nie był to czas łatwy, ale potrzebny.
Nie zmienił całego życia, ale zmienił sposób, w jaki patrzyła na siebie. Nie każdy musi być bohaterem w cudzej historii. Czasem wystarczy być kimś, kto w porę zauważy, że warto też zadbać o własną.